Przeszkadzać księciu Aedirn.
Mam kilka pytań.
A dlaczego uważasz, że na nie odpowiem, zamiast poszczuć cię psami?
Bo wasza książęca mość ma wystarczająco dużo wrogów. Tutaj, za granicą, w Vengerbergu.
Problem sukcesji nie jest tematem, który omawia się z wędrownymi zabójcami potworów.
Zdziwisz się, książę, ale z polityką miałem do czynienia częściej, niż bym chciał.
Słynny Geralt z Rivii, podejmowany przy stole przez Calanthe, ulubieniec Foltesta, ponoć dobijałeś nawet targów z cesarzem Nilfgaardu. Myślisz, że mi zaimponujesz? Calanthe nie żyje. Meve klnie, gdy słyszy twoje imię. Foltesta zamordowali na twoich oczach, a cesarz, jak słyszałem, miał cię za nic.
Zmierzasz do jakiejś konkluzji?
Owszem. Otóż wiedz, że czasami król potrzebuje płatnego zbira, który wykona za niego brudną robotę. Jeśli zbir jest wystarczająco naiwny, zamiast sięgać do szkatuły, król kupuje go szlachetnymi słowami, błyskiem pierścienia, zapewnieniem o przyjaźni. A gdy zbir zrobi swoje i odejdzie, pusząc się jak paw, król śmieje się w kułak. Doprawdy nie sądziłem, że jesteś aż tak żałosny. Wynoś się!